Ostatni weekend sierpnia zapowiada się w naszym mieście interesująco. Jedną z propozycji przygotowanych przez Miejski Ośrodek Kultury będzie cieszące się od lat sporym zainteresowaniem kino letnie. Filmy będą wyświetlane w sobotę i niedzielę.
Film jest jedną z, jednym z sześciu stanów skupienia kultura, więc dewizy Królewskiego Festiwalu Artystycznego. Nie mogło go więc zabraknąć na e, programie tegorocznej edycji. E, w związku z czym zapraszamy mieszkańców na pokazy kina plenerowego dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego sierpnia e, na zrewitalizowaną wyspę nad popularną Weneją. E, start codziennie o dwudziestej pierwszej, wstęp jest wolny. Zobaczymy dwa filmy, to będzie film Książę oraz film Małe Szczęście. Książę opowiada o pewnej zuchwałej kradzieży, która miała ośmieszyć nieco monarchię brytyjską, ale ta kradzież była w szczytnym celu, więcej nie powiem, lepiej, żeby Państwo sami zobaczyli. Natomiast film niedzielny, czyli Małe Szczęścia, opowiada o tym, jak przyjaźń i takie pozytywne zastrzyki dobrej energii mogą wpłynąć na nasze, nasze życie i jak bardzo cenne są w odbiorze i w dobrej energii życiowej.
Miejsce prezentacji filmów Wyspa na Wenecji zapewne doda uroku prezentowanym dziełom Dziesiątej Muzy.